Także wracamy do auta i jedziemy na, w kierunku noclegowni. Jesteśmy w naszym hoteliku. Na razie to wam tylko pokażę hol, pokój później. Eee, bardzo przyjemny facet, taki sympatyczny właściciel. Tu mamy furę na razie. Być może będziemy musieli ją przestawić. I to jest taki budynek numer dwa. Tam jest główny taki pałacyk, a niecałe dwa kilometry stąd w tamtą stronę jest Wilczy Szaniec. Z opinii w internecie wynika, że żarcie fajne, właściciele bardzo przyjemni, ale co niektórzy oceniali to miejsce na cztery lub trzy gwiazdki z uwagi na to, że nie wiem, nie ma pozłacanych klamek. Nie jest drogo tutaj i przynajmniej na razie może to się zmieni, ale nie wygląda.
No jeszcze dostęp do jeziora jest, plaża.
Na... A, do jeziora plażyczka.
O.
Na razie bardzo nam się podoba. Ale robi robotę ten główny budynek, do którego idziemy. Później wam go pokażę tak od przodu. Restauracja.
Bungalow, bungalow, czyli też chyba ten. Też chyba wynajmują dom.
Aha, a miejsce nazywa się Księżycowy Dworek.
Worek. Ślicznie.
Gierłoż. No i słuchajcie, tak wygląda ten budynek. W tysiąc dziewięćset trzynastym został wybudowany. Tak? trzynastym? I jakiś tam fon, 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 fon mieszkał tu do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego do stycznia. Czyli odpowiednich ludzi, tak, miał układy tutaj. Czyli jak ten wilczy szaniec cały tu funkcjonował, to on tu sobie dziad siedział i sobie mieszkał. Pada deszczyk w ogóle, tak fajnie się zrobiło. Jesteśmy na tej plażyczce i słuchajcie, widzicie? Kapie, ale na nas nie kapie. To czyli co? Nad wodą kapie, a tu nie kapie, no nic nie czuć. No, ale woda czysta faktycznie.
Mhm. A my w ogóle jesteśmy na jakimś betonowym, dziwnym elemencie.
No to Hitler, kurde, Jugend i, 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 i po polu Gelaufen budował.
Może tu był jakiś ten... Może tu był jakiś... Jakiś, nie wiem, molo?
Słońce zaszło, ale nie zaszło, bo zaszło, bo noc, tylko za chmurką. Jest pół do ósmej, dziewiętnasta trzydzieści i musimy wracać, bo morsowi jest zimno. Jest tak przyjemnie, słuchajcie. No.
Tak przyjemnie.
Ja pierniczę. I idziemy. Mucha mi chodzi po kamerze. Idziemy do pokoju. Eee, prysznic.
Gorąco.
A, a ja jutro rano wstaję i ogień. Już mam jedno miejsce. Także od ósmej do dziesiątej jest śniadanko.
Idziemy o dziewiątej?
Nie.
Tak.
Dobrze, że mam jeszcze jakąś konserwę i pół chleba. Siemka. Piąta. <laughs> Ale pospałem. Monika chrapie. A ja jadę. Jadę. Stąd mam dwa kilometry do, jakiego, do ruin dworca kolejowego przy Wilczym Szańcu. I on nie należy do tego no, muzeum. Gdzieś jest w lesie. Idę to zobaczyć. Wilczego Szańca nie będziemy dzisiaj zwiedzali, bo, bo byliśmy rok temu. Ja byłem jeszcze z kolesiami dwa czy trzy lata temu, więc nie będziemy w kółko tych samych bunkrów. Tym bardziej, że kupa ludzi tam ponoć jest. Pałacyk tak wygląda. Tam gdzieś w dali jest, jest. I piękny dzień, słuchajcie. Przynajmniej na razie. Tam, gdzie ten znak, zresztą tam pojadę, wam pokażę. Tam jest Wilczy Szaniec. Stamtąd przyjechałem, nikogo nie ma. Kogucik tutaj. I teraz tak, tutaj mam te ruiny mm, tego dworca. I tam coś jeszcze też jest, polezę. Jest i dworzec. Za duży to on nie był. Coś tu jeszcze było pod ziemią. Poniszczony, ale jeszcze zobaczcie, tory są.
Komarów to tyle, że... No i tam już widać wilczy szaniec. O, widzicie? Tam już jest wilczy szaniec, to też jakieś ruinki. A to dworzec. Przeszedłem już na drugą stronę ulicy i idę do tego drugiego dziada. To trochę większe. Tam też jakieś... Tam. Tam też polezę. Połażę, bo co? Jest trochę po piątej. I co to tutaj jest? Ciemno. Kuźwa, ile komarów. Bunkry jak bunkry. Nie jest to jakieś moje ulubione zajęcie, zwiedzanie bunkrów, bo one wszystkie są bardzo podobne. Natomiast tutaj no, jest to miejsce naprawdę takie symboliczne, historyczne. Ten cały Wilczy Szaniec. Tam, gdzie śpimy w tym pałacyku, to tam sypiał jakiś generał Szifo Wehrmachtu. Kurczę, nie pamiętam jak się nazywał. Wczoraj troszkę o nim poczytałem. Łajza. Yy, ale tam słaby internet w tym pałacyku i tak, kurczę, <clears throat> nie za bardzo z tym czytaniem. Jedyne co jeszcze doczytałem, to krążą ploty, że Ewa Braun, ta hitlerowa niania, niunia, yy, może niania też, bo tego gnojka to pewnie trzeba było niańczyć, bo to psychiczny człowiek był. Yy, że też tam była, ale nie ma potwierdzonego tego. I inne źródła z kolei mówią, że ona nigdy tu w okolice Gierłoży nie dotarła. Kiedyś byliśmy, nagrywaliśmy dom Ewy Braun nad morzem, yy, gdzieś tam bliżej Międzyzdrojów koło brzegu, to ona tam faktycznie przesiadywała, natomiast tutaj nie ma potwierdzonych informacji. Idę jeszcze zobaczyć, bo tam jeszcze coś jest. Czy ja tam dojdę, czy nie, to, to zobaczymy. A w ogóle dochodzę do Wilczego Szańca. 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 W ustach mi zaschło. Ale tak jak wspominałem, tam łazić nie będziemy. Kurczę, ten jakiś kurde lepszejszy schody miał. Ja pierdziel. Jaki to jest moloch. Ja. Od ósmej. Jeszcze cisza i spokój. Przejdę się tutaj troszkę, może będzie coś widoczne. Tam jakaś jest, widzę, zatoczka czy coś, to tam podejdę, zobaczę. Chociaż z drugiej strony, co ja będę łaził? Kogut jest.
Podjadę. Też sporawy, ale taki, powiedziałbym, delikatny. Delikatny, a mówię tak dlatego, że grubość tych murów tutaj to jest tam mały pikuś. To taki mamy w kuchni. Coś łazi. I komary. Ja pierdzielę, mówię wam, ile ich tutaj jest. No cóż, mówię, bunkr jak bunkr. No chciałem wam coś pokazać, ale jak widzicie, no tak jest zarośnięte, że nie widać tych bunkrów, musiałbym na dnie dosłownie wlatywać, a nie wiem, jak one są tutaj umieszczone. Tego jednego, co podszedłem do płotu, to wam pokazałem z góry. Widzieliście te okrągłe miejsca na te, fachowo pewnie tego nie nazwę, na jakieś tam y, armaty, tego, jakieś takie rzeczy, z tego co pamiętam, co tam nam gadali. No nic, poszukam jeszcze czegoś, bo jest szósta za trzy. Poszukam czegoś tutaj jeszcze. Jeszcze gdzieś tutaj z godzinkę, może półtora się pokręcę, jak już jestem i mam luz, a, a, a Moniki nie będę ciągał po takich syfach. Słońce już tak daje, że razi. Zapomniałem wam powiedzieć o jednej z ważniejszych, przekazać wam jedną z ważniejszych informacji. Spalanie Golfa. siedem trzy. siedem trzy zmierzyliśmy to na siedem, tak, sześćset kilometrów zrobiliśmy, tankowaliśmy. siedem trzy, trzydziestotrzyletni Golf z czwórką skrzynią, jeden trzy benzyna. To chyba nie jest źle. Wróciłem do pokoju, bo te wszystkie kuźwa bunkry po, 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 po obchodziłem i udało mi się obudzić. Tak. Na dwoje babka wróżyła. Ale mina. I pokoik wam pokażę. Tu mamy Picasso, tu mamy plazmę, ale nie wyszukała programu. Tu nasz grajdoł. No i łazienka. Takie, powiem wam. Jak dla nas na nocleg, a jeszcze porównując do tego zasranego namiotu, to jesteśmy, jesteśmy w Marriotcie.
Pełen luksus!
Kawkę w takich drinkowych zrobiłem, bo czajnik jest na zewnątrz. Zgrywam materiał, przygotowuję się do dalszych eskapad. Halo? Halo? Wstajemy, bo śniadanie zaraz.
A brzusio jest puste. Przyszliśmy na śniadanko. Za wcześnie.
Oczywiście, głodomor.
I czekamy. O, ale mi w brzuchu burczało, słyszałaś? Ja pierniczę. I tak już grzeje od rana, że...
Cudnie.
To nie jest dobra pogoda na jazdę kogutem bez klimy. A po śniadanku jedziemy gdzie?
Mikoszewo, Makoszewo,
Okolice Jantar, Stegna.
Jantar.
A jestem w Stegnie. Jestem nad morzem w Stegnie. Jestem w... Jak to było?
Mhm.
Stegna. Wszystkich zapraszamy do Stegny. Huh.
Hi.
Pyszne.
Bardzo.
Yy, duży wybór.
Bardzo.
I dużo.
No.
I tak sobie idziemy.
<laughs> Brzuchy nas prowadzą.
Idziemy się troszeczkę teges, smeges, tam z, z chwilkę zregenerować, spakować i ruszamy. Nie będziemy już tutaj, już wszystko widziałem.
Tak, tak.
Yy, Monika miała siedemnaście kroków rano, ja już miałem ponad cztery tysiące. No i pogoda, właściciel nam właśnie mówił, że, że, że koło dwudziestej ma coś tutaj kropnąć. Na razie jest przepięknie. Tylko że zimno Monice jest. Ja na krótkie galoty, a Monika... Gdzie idziesz? Idziesz w końcu coś zwiedzić? To są piwnice takie, wiesz? Chyba. I co?
Halo.
Właśnie.
Nie.
Halo? Tam trzymają jakąś kobietę przywiązaną do ściany. Albo Niemca.
Idź ją ratuj.
Niemca w kasku, w hełmie. Troszkę wieje. E, słuchajcie, jesteśmy e, tu, gdzie Andrzej, Jarek we dwóch budowali, kopali i przekopali. Idziemy na przekop Mierzei Wiślanej. Jesteśmy już blisko. Wieje. Jechaliśmy w korkach, bo tu rozgrzebane wszędzie drogi, ale jesteśmy prawie na miejscu. Słuchajcie, tu jest most, który jest zamknięty i się tam obraca. Zamknęli nam po prostu. A tu jest ten przekop.
Musimy iść na...
Tam ludzie patrzą z góry, ale oni wiele więcej od nas nie widzą. No i co? Nic nie płynie.
Nie wiem, czy to tamta śluza się musi otworzyć.
Podjechaliśmy autem tutaj na taki parking i idziemy na punkt widokowy.
Fotochromy są, masz, nie? Fotochromy masz.
I to miało coś pływać, nie?
No, dawać statek.
A nie pływa.
Dawać statek.
To po to się tukliśmy przez pół Polski, że nawet kuźwa kajakiem nikt nie płynął.
Bo tam śluza zamknięta, zobacz.
No to... Oj, Andrzej, Andrzej.
Andrzej, Andrzej.
Hmm.
Dawaj statek.
I to... Ile to pieniędzów było?
Dużo.
To najpierw było podane coś, później tam coś, a finalnie wyszło wieża Eiffla prawie, nie? I... Hmm. Ale nawet, kurde, żebyście te tutaj do tych ławeczek chociaż stoliki postawili, to by kanapków było jak zjeść. Robimy przerwę na kawę. Słuchajcie, tu, tu tą drogą jechaliśmy. Yy, takie o, takie. Kawa bardzo elegancko w garnku. Tylko że komary tak łupią tu w tym miejscu, że będziemy musieli się przenieść tu w słońce niestety. I co? I tu nie będzie komara?
Nie lubią słońca.
To tak jak ja.